Bercie, czy też cię zastanawiało zawsze, jak, jaki jest mechanizm podnoszenia tych podłokietników tutaj?
Wiesz co, mi się wydaje, że za wszystko jest odpowiedzialne tutaj to śmigło. Zobacz. Zobacz, jak to się obraca, to się zaczyna automatycznie obracać. Nie wiem, gdzie jest ten przycisk, ale w każdym razie, patrz, to się obraca, wytwarza się tu siła. Byłeś na fizyce, pamiętasz, jak to było.
No tak, tak, tak.
I, no i to co zaraz będzie? Pomyśl.
No to wytworzy się siła pędu powietrza skierowana w dół i za, i za pomocą trze trzeciego Newtona to tak będzie się obracało i podniesie się. Tak o.
No właśnie.
O.
I w ten sposób to działa. Ale y, y, interesuje mnie, dlaczego tutaj jest wycięte to kółko jeszcze.
A kółko to, żeby bardziej opływowe było, żeby większa siła się wytworzyła.
A, to słuchaj, a to nie lepiej w ogóle zrobić, żeby w ogóle zabrać to wszystko i wtedy będzie najbardziej opływowe.
Czekaj, a, a, a tu jest jakiś przycisk.
Nie?
Tu jest. No. To kurde działa.
Kurde, ja nie mogę. Wspaniała technologia.
Szokuję.
Komentarz eksperta.
Doszliśmy do wniosku po wieloletnich badaniach, że ta dziura jednak nie służy do zwiększenia opływowości, tylko do otwierania butelek. Na przykład
Tak.
zaprezentuję. Proszę bardzo, efekt działa. Każdy może sprawdzić, przejechać się pociągiem P K P Intercity. Pozdrawiamy, bardzo fajna firma.
Тебя дорога партизанов лес. Кудрявый,
Zielony, zielony,
пойдет. Zielony, a kudriawy, kudriawy,
tak kudriawy, kudriawy,
kudriawy,
piękny sezon.
Zielony,
Zielony, kurawy, kurawy.
to kraj las suriowy.